Siema wszystkim. Jesteśmy na Soboniu, jakśmy obiecali. Patrzcie, ten miernik. On się nie świecił całą drogę. W momencie, jak żeśmy doszli tutaj, a jesteśmy przy laboratorium, jak widzicie, poniżej. Tylko ja to tak na gorąco biorę, żeby wam pokazać, jak ci ludzie to uwierzą, że to się nie świeciło, powiedzcie mi. No.
No, tak.
To jest kwestia tych ludzi. Jak nie uwierzą, to nic na to nie, nie poradzimy.
Tych ludzi, którzy to oglądają, tak?
Tak, ci, którzy chcą, to uwierzą.
No bo ja widziałem.
Ej, proszę się nie sugerować, że tam jest amperomierz i że tam pokazuje wartość dziesięć amper.
Tak.
Nie, nie, nie o to chodzi. To jest po prostu wskaźnik.
Wskaźnik pola.
Wskaźnik pola, tak.
Pola elektrycznego.
No cały dzień się nam nie świeci. No, o, teraz włącza, proszę.
Każdy amperomierz jest woltomierzem, tylko że z bocznikiem odpowiednim
Dycha.
Czekaj, bo nie mam ostrości w ogóle.
podaje sygnał.
Ja nie wiem, jak to... Jak tu...
No widać, że, że jest na
Czy wskazania.
O, Bartek, odsuń się.
czerwono, no.
Stań dalej trochę.
Kurczę, no widać, no widzicie, że się świeci. A się nie świecił. W momencie, jak my weszli tutaj na laboratorium, zaczął się świecić.
Nie.
Czyli co, tu mówisz, są tu istoty, tak? <laughs> Dusze.
Jest silne pole elektryczne towarzyszące zjawiskom paranormalnym.
Aha, jeszcze raz jest silny.
Silne pole elektryczne towarzyszące zjawiskom paranormalnym. Nie ma powodu, żeby tutaj takie występowało. W dzień tego nie ma. W dzień nie rejestrujemy tego.
Dzień tego...
Dopiero po zapadnięciu zmroku.
A jest teraz... Aha, która godzina teraz jest?
Po zapadnięciu zmroku rejestruję.
Ale godzina teraz, która jest?
Pół do osiemnastej.
siedemnasta trzydzieści.
Czyli siedemnasta trzydzieści i... No jesteśmy na laboratorium, no poniżej, bo tam laboratorium jest wyżej, ale widzicie. Wi...
Cały czas oczy.
No widzicie, że jesteśmy, no.
Skoro pogoda negatywnie,
Tam są chopoki. Pogoda jest fatalna, bo deszcz pada.
a tutaj są wskazania, to pole musi być silne.
No, coś mówią, że tu są wskazania, czyli pole jest silne, no. Ja idę jeszcze, żeby się nie wyłączać, pokazać, że rzeczywiście jesteśmy na laboratorium. Czekajcie, czekajcie, bo ja idę pierwszy.
Andrzej, prowadź.
Laboratorium mamy tu chyba do góry. Tak, tu jest na lewo. A, fatalnie, bo drzewa, deszcz leci. A, zmienię latarkę potem, no ale no chyba widzicie, gdzie jesteśmy, nie? Ci, którzy w temacie znają to miejsce bardzo dobrze. Za dobrze.
No to już w ogóle cały czas.
Cały czas świeci.
O.
Pełne.
No samą latarkę, zaraz wyciągnę mocniejszą.
No już prowadź.
No ale widzicie, możecie doświetlić, macie czym?
Już.
Tam pójdę.
Do dziury wpadłem, wpadłem.
No widzisz. A to tylko dziura. To nie była zjawa. <laughs> To była dziura. <laughs> Dobre. Pokaż ten wskaźnik, gdzie go masz. A super są te ikonki, nie? <laughs> Duszek, duszek, mniejszy duszek, większy duszek, a to co z tą kosą, to już...
No takie komercyjne. Chcieliśmy wprowadzić sprzedaż tych mierników, ale nie bardzo to idzie, nie?
Aha. To czyli ta wskazówka... Nie bardzo to... A powiedz mi, ta wskazówka do dychy dobiła, nie?
Tak, tak.
Czyli co, to jest silne?
Bardzo silne pole.
Bardzo silne pole. A wcześniej myśli, to tego nie było, dopiero jak my tu...
Nie, cały czas było na zero.
Ono to ci samo świeciło?
Ja, no ja tu nic nie mam czym to świecać.
Aha, o kurde. No dobra, no, no to wam na szybko chciałem pokazać, mówię, na gorąco to wezmę, żeby nie świrować jarząbka. I osopokami idę, pokazuję tylko, pokazuję to, co, co pokazuje ten przyrząd. Ciekawe, czy ktoś był, ciekawe, czy ktoś był i mierzył tu takie rzeczy, nie? Tam są koledzy, idą. No nic, no, to taka pierwsza część, wstęp, a co będzie dalej, to zobaczymy. To do następnego. Wyłączą się, co? Na razie się wyłączą. Do następnego. Tu macie jeszcze. Tu jeszcze macie dach, którym chodził kiedyś. Ci, którzy mnie oglądają, to pamiętają. Trzeba uważać, bo ślisko i mokro. Wymienię latarkę w następnym filmiku, bo ta już tutaj ledwo zipie. Dobra. To na razie. Do następnego. Siemka.